I?
I faceci się nie przyznają, ale też tak jest, bo jak był już ta, ten, ten ślub, nie? I ta ceremonia, i też, wiesz, wszyscy stoją i wiesz, ten... I teraz tak, a jak po ślubie ona się zmieni?
Miałeś takie myśli?
A jak, a jak, no tak, takie są wątpliwości, a jak będzie zołzą, a jak ja nie dam rady, a jak ja nie wytrzymam, a będzie głupio, bo wszyscy powiedzą, o, w dwie godziny się zaręczyli i już ślub i się rozwiedli.
O.
To takie były, no, to jest też takie, co ludzie pomyślą, nie? Tak, tak często myślimy, co ludzie sobie pomyślą. Ale
Ale trzeba słuchać głosu własnego serca.
tak, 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 tak.
Teraz wiemy.
I, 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 i były, były wątpliwości.
Nieważne, co ludzie pomyślą.
To każdy, jeśli ktoś, ktoś z mężczyzn powie, ja nie miałem żadnych, to znaczy, że chyba nie wiedział do końca, co robi i nie był pełen, z pełna rozumu, bo to jest potężna odpowiedzialność, bo no, decydujesz się na wiele rzeczy, na małżeństwo, dzieci, czy tatą będziesz, czy, czy będziesz dał radę.